Cześć, mam na imię William i jestem ze Stanów Zjednoczonych. W 2012 roku razem z moją dziewczyną przeprowadziliśmy się do Polski. Szybko zakochaliśmy się w naszym nowym kraju, ale zaledwie 2 lata później postanowiliśmy coś zmienić. I w dzisiejszym odcinku opowiem właśnie o tym, dlaczego postanowiliśmy opuścić Polskę. Od dzieciństwa wiedziałem, że chciałem spróbować życia w innym kraju. Ale przyznam się szczerze, że w ogóle nie spodziewałem się, że przeprowadzę się akurat do Polski. Kiedy ukończyłem studia licencjackie, szukałem pracy po całym świecie. Poszczęściło mi się jednak znaleźć pracę jako technical writer w Gdańsku. Moja ówczesna dziewczyna, teraz żona, która pochodzi z malutkiego miasta w naszym rodzinnym stanie, wtedy podjęła bardzo odważną decyzję i się zgodziła, żeby przenieść nasze życie do kraju, o którym wstyd mi przyznać, bardzo mało wiedzieliśmy. Ale zgadnij co? Życie w kraju nad Wisłą bardzo nam odpowiadało. Teraz, kiedy o tym myślę, życie w Polsce bardziej mi przypomniało, jak życie w ogóle ma wyglądać. Cześć tato, co u ciebie słychać? O, wszystko dobrze, dzięki. No, wyobraź sobie, że dzisiaj byliśmy na spacerze. Pieszo, tak. No, tutaj są chodniki. I byliśmy nawet w parku i tam są ludzie. Młodzi rodzice chodzą z wózkami, a dzieci jeżdżą na rowerach. Dokładnie, to jest zupełnie jak z filmu. Cześć mamo. Tak, wszystko w pracy jest super. Dzisiaj się dowiedziałem, że mamy prawo do 20 dni płatnego urlopu. Abi akurat ma 26 dni, bo ma ukończone studia magisterskie. A wygląda na to, że koledzy w pracy spokojnie korzystają z urlopu, a szefowie nie robią im za to wyrzutów. Normalnie planują sobie wakacje, podróżują do innych krajów, umieją cieszyć się życiem i czasem wolnym od pracy. Dziwnie, nie? Ej, dziadku. Tak, u nas już czuć wiosnę. A u was? Znowu będą tornada? Słuchaj, babciu, może chcielibyście z dziadkiem przeprowadzić się do Polski? Tutaj regularnie widzę seniorów właśnie w miejscach publicznych. Sami robią zakupy i wracają do domu pieszo lub komunikacją miejską. No sami przewożą zakupy do domu. Silni są, regularnie dbają o kondycję. A wiesz, co zobaczyłem wczoraj? Taką siłownię w plenerze, gdzie ćwiczyli sami seniorzy. Przyznam, że najpierw się śmiałem. A potem zdałem sobie sprawę, że to jest jedna z najpiękniejszych rzeczy, jaką w życiu widziałem. Pamiętam, jak mówiłem amerykańskim kolegom i koleżankom o tym, jak w Polsce kobiety mają prawo do płatnego urlopu macierzyńskiego i jak długo taki urlop może trwać.
I po prostu mi nie wierzyli. Nie mogę powiedzieć, że szczególnie tęskniliśmy za Stanami, ale bardzo ważne dla nas było zachowanie pewnych amerykańskich tradycji w naszym domu we Wrzeszczu. Myślę, że to do pewnego stopnia łączyło nas z rodziną, z rodzinnym stanem, ze wspomnieniami z domu. Na przykład w listopadzie wzięliśmy dzień urlopu płatnego, a żeby obchodzić święto Dziękczynienia. Moim zadaniem było znalezienie i upieczenie tradycyjnego indyka. Ale gdzie w Polsce, gdzie w Gdańsku kupić całego indyka? Dzwoniłem do różnych sklepów, pytając łamaną angielszczyzną, czy mają tam indyka. Czemu angielski? Ponieważ wtedy mój polski ograniczał się do dwóch słów. Piwo, proszę. A czemu łamaną angielszczyzną? Ponieważ pochodzę z południa Stanów, gdzie mówimy takie rzeczy jak "You sure you ain't got no turkey?" W każdym razie nie wywiązałem się z zadania, nie mogłem znaleźć całego indyka, więc musieliśmy pogodzić się z pieczonym kurczakiem na nasze święto. Owszem, tęskniliśmy za rodziną, ale najlepsze było to, że nasi rodzice zaczęli do nas przyjeżdżać. Moja mama była latem, a mama Abi jesienią. A potem ojciec Abi, Mark, przyjechał do nas na Boże Narodzenie. Bardzo dobrze wspominam tę wizytę. Pamiętam, że było wyjątkowo zimno, przynajmniej jak dla nas z południa, ale dużo zwiedziliśmy. Chcieliśmy pokazywać Markowi wszystkie zalety naszego nowego miasta, ale myślę, że on był najbardziej zadowolony, po prostu spędzając z nami czas w naszym mieszkaniu. Rozmawialiśmy, nadrabialiśmy zaległości, a razem gotowaliśmy świąteczne przysmaki, czy raczej z Markiem po prostu patrzyliśmy i duchowo wspieraliśmy Abi w gotowaniu. Przy okazji, w Stanach na Boże Narodzenie, tak jak na Święto Dziękczynienia, podajemy indyka. Ale całe szczęście Mark nie miał nam za złe, że zamiast indyka zrobiliśmy kurczaka bożonarodzeniowego. Poświęciło nam się z pracą. Pracowałem wtedy w amerykańskiej firmie IT, dla której już wcześniej pracowałem w Stanach. Klimat w naszym zespole był idealny. Wszyscy byli bardzo pozytywnie nastawieni, było dużo śmiechu, dobrej energii. Ale raz wyjechałem na wakacje i jak wróciłem, znalazłem moje biurko w takim stanie. I Abi pracowała w dziale obsługi klienta polskiej firmy zajmującej się marketingiem e-mailowym. Poznała tam niesamowite koleżanki, z którymi nadal utrzymuje bliskie kontakty. Jeśli chodzi o moją pracę, niestety sytuacja diametralnie się zmieniła, kiedy projekt, na którym pracował nasz zespół, uległ istotnym zmianom. Nagle okazało się, że moje stanowisko już nie było potrzebne. Na szczęście mój wspaniały szef natychmiast znalazł dla mnie pracę na innym stanowisku.
Gest, który bardzo doceniłem. Jednak ciężko mi było przyzwyczaić się do moich nowych, bardziej technicznych obowiązków. Wykształciłem się w dziennikarstwie i to, czym zacząłem się zajmować, w niczym nie przypomniało pisania artykułów. Czułem się jak dziecko we mgle. Żona tymczasem zaczęła się zastanawiać, w jaki sposób mogła rozwijać się zawodowo poza sferą obsługi klienta. Abi jest urodzoną liderką i myślę, że czuła potrzebę znalezienia nowych wyzwań. Zaczęliśmy ze sobą rozmawiać po pracy. Czy moglibyśmy znaleźć ciekawszą pracę, lepszą płatną pracę w innym mieście, w innym kraju, w rodzinnym kraju? W tamtym czasie dużo rozmawialiśmy o przyszłości. Co by było gdyby? Co by było, gdybyśmy stali cyfrowymi nomadami? Moglibyśmy pracować z dowolnego miejsca i podróżować po świecie. Czy chcemy gdzieś wyjechać na wakacje w tym roku? A może powinniśmy się pobrać? Kiedy Abi uznała, odpowiadając na to pytanie, że wyszłaby za mnie albo mogłaby pozostać moją dziewczyną na zawsze, wiedziałem, że to jest kobieta dla mnie. Oświadczyłem się na jej urodzinach na wycieczce w Bergamo w północnych Włoszech. Ja wtedy myślałem, że to jest taki fajny, romantyczny, oryginalny pomysł, ale chyba już poznałem ze 4 znajomych, którzy też wpadli na ten sam pomysł. Oni też polecieli tanią linią lotniczą do północnych Włoch, żeby poprosić swoją dziewczynę o rękę. Daj znać proszę w komentarzach, czy ty też oświadczyłeś się w taki sposób, a może chciałbyś. Bez względu na brak oryginalności, Abi powiedziała tak. Nasze drugie lato w Polsce było bardzo szczęśliwe i romantyczne. Przeprowadziliśmy się do bloku w Oliwie i po pracy chodziliśmy na długie spacery po lesie. Oliwa dla nas była takim rajem. Naprawdę dobrze się tam czuliśmy. Hej Abi, może kiedy będziemy małżeństwem i kiedy wygramy na loterii, możemy kupić sobie mieszkanie w jednej z oliwskich kamienic. Codziennie wieczorem oglądaliśmy odcinki naszego ulubionego wtedy serialu Breaking Bad. Okej, wiem, że to brzmi głupio, ale postaci w tym serialu, świetnie napisane dialogi, ujęcie z przepięknym krajobrazem Nowego Meksyku. To wszystko sprawiło, że zaczęliśmy trochę tęsknić za Stanami. Tyle razy słyszałem o tym, jak Polacy zainspirowani amerykańskimi filmami, serialami rozważali możliwość przeprowadzki do Ameryki. A teraz my sobie myśleliśmy, może zamiast tej kamienicy w Oliwie, może stać nas na kamper w Nowym Meksyku? Patrząc wstecz, chyba gwoździem do trumny była nasza pierwsza wycieczka z powrotem do Stanów. Najpierw pojechaliśmy do naszego rodzinnego stanu. Pamiętam, jak nasza rodzina była szokowana tym, ile schudliśmy w ciągu 2 lat.
Co jecie w tej Polsce? Tylko kaszę gryczaną i kapustę? Wyjaśniłem, że dużo jemy, ale że aktywność fizyczna jest elementem życia codziennego w Polsce, w odróżnieniu od Stanów. Wspaniale było odwiedzić rodzinę i nasze stare śmieci. Chyba dopiero wtedy zdaliśmy sobie sprawę, jak bardzo tęskniliśmy za życiem w Arkansas. Podczas tej wizyty mogłem nadrobić zaległości z moją babcią i dziadkiem, którzy specjalnie przyjechali ze stanu Mississippi. Dziadek, którego zawsze nazywałem Popo, zrobił dla nas steki. Zawsze lubił grillować. Też przywiózł mi świeże warzywa z jego ogrodu i marynowane jajka domowej roboty. Chyba razem z dziadkiem byliśmy jedynymi Amerykanami, które lubiły marynowane jajka. W każdym razie tego wieczoru razem jedliśmy stejki i te gorzkie jajka. Piliśmy piwo. Opowiadałem dziadkowi o naszym życiu w Polsce i słuchałem po raz kolejny jego ulubionych żartów. Jak się okazało, to był ostatni raz, kiedy się widzieliśmy. Niespodziewanie odszedł tylko kilka miesięcy po tej wizycie. Czasami mój dziadek odwiedza mnie w snach. Po tych snach zawsze budzę się w lepszym, weselszym, bardziej żartobliwym nastroju. Ale z jakiegoś powodu nie przynosi mi już marynowanych jajek. Dziadku, następnym razem umówmy się na browara i marynowane jajka. Może być? Następnie razem z Abi polecieliśmy do Kalifornii na ślub mojej przyjaciółki z koledżu. Miałem okazję zobaczyć całą paczkę moich najbliższych koleżanek z czasów, kiedy studiowałem w stanie Massachusetts. Po ślubie z Abi podróżowaliśmy po słonecznej Kalifornii i naprawdę dobrze się bawiliśmy. Po prostu nie mogliśmy wyjść z podziwu nad pięknym wybrzeżem Pacyfiku. Niestety nie stać nas na życie w tym stanie, ale można marzyć, prawda? Z pięknej Kalifornii wróciliśmy do szarej, deszczowej Polski. Z urlopu spędzonego z bliskimi wróciłem do pracy, która mnie stresowała. Pewnej niedzieli poszliśmy z Abi do naszej ulubionej kawiarni w Oliwie, Cafe Delfin, na poważną rozmowę. Napiliśmy się piwa i planowaliśmy naszą przyszłość.
Pomimo wszystkich zalet naszego wspaniałego życia w Polsce, postanowiliśmy spróbować nasze szczęście w rodzinnym kraju. W następnym odcinku opowiem o naszym powrocie do rodzinnego stanu Arkansas i co było później. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Hej, obiecuję, że ta historia ma szczęśliwe zakończenie. Trzymaj się, pa!